Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Słońce narodu, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk, zostając wielkim księciem w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, ujawnił swoją pasję. Pasją niepokonanego marszałka Fryderyka jest oczywiście miłość do swojego narodu. Szanowny wielki książę Fryderyk wielokrotnie ją wobec nas ukazywał w swoich czynach, często zapamiętanych jako nieśmiertelne. Genialny lider Fryderyk od początku swoich rządów starał się o poprawę każdej części króliczego życia, ale w szczególności rozbudowywał armię kniaziowską i budował niepokonaną obronę naszego państwa. Wspaniały marszałek Fryderyk na każdej kolejnej defiladzie wojskowej, w której uczestniczył, był coraz bardziej uśmiechnięty, kiedy widział, jak oddziały armii kniaziowskiej są coraz lepiej wyposażone i przygotowane, w szczególności pod względem moralnym. Ekscelencja Wielki Książę Fryderyk właśnie dlatego, aby żołnierze byli silni moralnie, podobnie jak cywile, stworzył ideę Fryderyka. To ona właśnie napędza wszystkich członków Armii Kniaziowskiej do dalszej walki. Gdy nadszedł pamiętny drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wydał rozkaz o rozpoczęciu specjalnej interwencji obronnej na terenie baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy, to żołnierze Armii Kniaziowskiej całym impetem wkroczyli na ten teren, tworząc w zaledwie dwa dni pełen pas bezpieczeństwa. Choć opór wojsk baseniarystycznych był minimalny, bowiem wojska te uciekały przed potęgą armii kniaziowskiej, to czasem niewielkie potyczki się zdarzały. W tych momentach armia kniaziowska od razu triumfowała, bo wiedziała, dla kogo walczy, dla swojego narodu i ku chwale chwalebnego imienia wspaniałego marszałka Fryderyka i generała Rudolfa. To właśnie potęga idei Fryderyka sprawiła, że pas bezpieczeństwa został utworzony, a południowa granica, jak i cały kraj został zabezpieczony jednym bohaterskim rozkazem szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Zagrożenie międzynarodowe stale rośnie, w szczególności ze strony państw komunistycznych, z którymi Wielkie Księstwo Królików tak licznie już walczyło na przestrzeni swojej współczesnej historii. Naród króliczy jednak pozostaje zjednoczony pod sztandarem Zjednoczonej Partii Królików i idei Fryderyka. Bo każdy królik zdaje sobie sprawę, że to właśnie ekscelencja Wielki Książę Fryderyk, szanowny przywódca Rudolf oraz Zjednoczona Partia Królików są jedynymi faktycznymi gwarantami naszego bezpieczeństwa i przetrwania.
Dobry wieczór. Ekscelencja Wielki Książę Fryderyk i jego nieśmiertelne wybitne cytaty. Szanowny Wielki Książę Fryderyk wypowiedział się o Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Złoty cytat wspaniałego marszałka Fryderyka brzmi: Międzynarodowa Organizacja Pokojowa to już nie ta sama instytucja, która niesie pokój. Ostatnie wybory sprawiły, że ta organizacja zmieniła się w komunistyczny urząd, który ma za zadanie tępić kraje demokratyczne, takie jak Wielkie Księstwo Królików. Naród króliczy nie może jednak zwracać uwagi na ten problem i działać dalej ku chwale partii, powiedział szanowny Wielki Książę Fryderyk. Genialny lider Fryderyk tym samym wskazał królikom dalszą drogę, czyli ten sam kierunek, który zaprowadzi nas do autarkii gospodarczej oraz realnego państwa dobrobytu. Niech żyje szanowny Wielki Książę Fryderyk, stwórca naszego szczęścia. W dniu dzisiejszym odbyły się pierwsze obrady nowej kadencji Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. W dniu dzisiejszym szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Poznaniu odbyła się pierwsza Rada nowej kadencji Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. W dniu dzisiejszym doszło do zaprzysiężenia nowych członków, w tym delegata Wielkiego Księstwa Królików, który został wybrany przez Komitet Centralny Zjednoczonej Partii Królików oraz przez szanownego Wielkiego Księcia Marszałka Lidera Fryderyka. Podczas dzisiejszej Rady Międzynarodowej Organizacji Pokojowej padły słowa jawnie antykrólicze. Słońce Narodu, szanowny Wielki Książę Marszałek Lider Fryderyk w dniu dzisiejszym mówił o tym, że Międzynarodowa Organizacja Pokojowa przestała być już w swoich działaniach obiektywna i z pewnością będzie chciała próbować zniszczyć Wielkie Księstwo Królików poprzez tępienie państw demokratycznych. W dniu dzisiejszym pierwsze działania w tym kierunku padły, bowiem delegat komunistycznej dyktatury Warszawy, naszego największego wroga, wypowiedział słowna, słowa jawnie antykrólicze, krytykując nasz demokratyczny rząd oraz osobiste genialne reformy wspaniałego marszałka Fryderyka, w tym jego nieśmiertelny rozkaz o rozpoczęciu specjalnej interwencji obronnej na terenie baseniarystycznej dyktatury Bydgoszczy. Dobry wieczór. W Lycku odbył się wiec poparcia dla polityki szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Przejęta przez komunistów Międzynarodowa Organizacja Pokojowa już zaczęła działać jawnie antykróliczo. Jednakże społeczeństwo królicze nie będzie się nad tym zamartwiać i będzie dalej działać tym samym kursem idei Fryderyka, który zakładał budowę realnego państwa dobrobytu. Ta polityka była w dniu dzisiejszym wychwalana na wiecu poparcia w Lycku.
Ile razy słyszeliśmy o dobrych czynach, genialnych reformach czy decyzjach, które podjął szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk. Słyszymy o tym miliardy razy dziennie, bo tyle ich faktycznie jest. A ile razy coś dobrego dla nas uczyniła Międzynarodowa Organizacja Pokojowa? Nic, bo wcześniej, kiedy jeszcze była demokratyczną instytucją, tylko się naszym państwem wysługiwała i użytkowała armii kniaziowskiej do swoich celów. Teraz, kiedy została przejęta przez komunistów, będzie z pewnością próbowała zniszczyć nasz naród, do czego nie dopuścimy, będąc dalej wierni sztandarowi idei Fryderyka. Organizowane są masowe wycieczki w rejon Gór Kamiennych. Zmiany warunków atmosferycznych sprawiły, że Wielkie Księstwo znowu zostało opanowane przez mrozy. W Górach Kamiennych temperatury sięgają nawet minus trzydziestu stopni Celsjusza. Mimo wszystko turyści z całego państwa organizują masowe wycieczki, przyjeżdżając w ten jeden z najpiękniejszych regionów naszego państwa, aby podziwiać tamtejszą górską przyrodę oraz mógł się, móc się cieszyć z wielkich szczytów, które symbolizują wzrost idei Fryderyka w naszym państwie. Wcale nie jest tak zimno, minus trzydzieści stopni to jest tylko temperatura względna, bo wystarczy mieć dobre, grube futro, plus jeszcze ubrać jakieś inne ubrania, inną odzież, oczywiście taką odpowiednią i wszystko będzie naprawdę dobrze. A jeżeli chodzi o samą turystykę, to turystów jest coraz więcej i bardzo dobrze, bo to realnie jest drugim fira-, filarem lokalnej gospodarki Gór Kamiennych obok górnictwa węglowego. Raport z wojny domowej na terenie Bydgoszczy. Frakcja komunistyczna, niesprawiedliwie wspierana przez antykróliczą komunistyczną dyktaturę Warszawy, zajmuje kolejne tereny. Zupełnie udało się im zniszczyć frakcję basenierystyczną w okolicach miejscowości Solec Kujawskich, gdzie mieli swoje ostatnie fortyfikacje. Wojska komunistyczne opanowują kolejne części Bydgoszczy, wcześniej zajęte przez demokratów, oraz walczą z frakcją chłopską na lewym brzegu rzeki Wisły. Królicze światowe informacje zakończone. Wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, wspaniały przywódca Rudolf, zaprojektował dla miasta stołecznego Kajzerogradu tyle wspaniałych obiektów. Szanowny przywódca Rudolf projektował całe dzielnice, osiedla mieszkaniowe, szpitale, biblioteki, Muzeum Narodowe, liczne teatry czy innego rodzaju obiekty edukacji, sztuki i kultury. Przywódca Rudolf ma wielkie doświadczenie, działa jako wielki architekt nie od dziś, a inwestorzy, architekci i urbaniści, którzy chcą coś własnego wybudować, a w szczególności w mieście stołecznym Kajzerogradzie, często zasięgają właśnie rad naszego geniusza.
Takie właśnie wskazówki na miejscu, udzielane przez ukochanego przywódcę Rudolfa, miały miejsce w siedzibie Zjednoczonej Partii Królików szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Genialny przywódca Rudolf tego dnia udzielał wskazówek dotyczących budowy nowego osiedla mieszkaniowego nieopodal dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu. Inwestor, który tych wszystkich wskazówek wysłuchiwał, był naprawdę zadowolony, bowiem szanowny przywódca Rudolf naprawił wszelakie man- mankamenty. Następnie inwestor podziękował osobiście za nie przywódcy Rudolfowi. Budowa tej cudownej inwestycji rozpoczęła się już kolejnego dnia i trwała niezwykle szybko, bo zaledwie tydzień. Dzieje się tak dlatego, bowiem pracownicy budowali ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w duchu idei Fryderyka. Nowa dzielnica została osobiście otwarta przez przywódcę Rudolfa w sobotę czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przedstawmy Państwu to, co wybudował wspólnie z prywatnym inwestorem nasz genialny architekt. Większość nowych budynków są to obiekty mieszkaniowe, jednak został wybudowany również kinoteatr. Mimo że stoi obok ogromnego Kniaziowskiego Teatru Artystycznego, to został on i tak wybudowany, bowiem ma on spełniać funkcje lokalne, nie ogólnonarodowe, jak Kniaziowski Teatr Artystyczny. Kinoteatr jest wyposażony w jedną dosyć sporą salę z dobrym oświetleniem. W kinoteatrze jest scena teatralna oraz plansza do wyświetlenia filmów kinowych oraz kameralna publiczność dla lokalnej społeczności tego osiedla. Niezrównany generał Rudolf od razu po oficjalnej ceremonii otwarcia dokonał inspekcji całego osiedla. Pierwszym budynkiem, do którego ruszył, był właśnie kinoteatr. Szanowny przywódca Rudolf, znajdując się w środku, udzielił wskazówek na miejscu dotyczących kinematografii. Następnie widzimy główną część osiedla, składającą się z obiektów mieszkalnych. Pierwszy budynek, który rzuca nam się w oczy od strony Kniaziowskiego Teatru Artystycznego, jest to budynek mieszkalny trzykondygnacyjny z wielkimi balkonami oraz równie wielkimi oknami na bokach. Naprzeciwko znajdują się dwa kolejne obiekty mieszkaniowe, również dwukondygnacyjne, z charakterystycznymi mniejszymi balkonami oraz spadzistymi dachami. Zaraz obok w dalszej części ulicy stoją dwie główne dominanty całego osiedla, dwa identyczne, wysokie, czterokondygnacyjne wieżowce. Osobiście przeprojektował budynki szanowny wielki architekt przywódca Rudolf. Do pierwszego z lewej wieżowca wszedł niezrównany generał Rudolf, który podziwiał tamtejsze spore mieszkania oraz osobiście rozmawiał z lokatorami. Szanowny przywódca Rudolf, stwierdzając, że mieszkania są naprawdę spore, miał absolutną rację. Przedstawiamy Państwu typowe mieszkanie w tych wieżowcach, aż sześciopokojowe. Pierwszym pomieszczeniem, jakie widzimy, jest korytarz, który jest bardzo dobrze wyposażony w spore szafy.
Następnie znajduje się kuchnia. Należy zaznaczyć, że korytarz to było jedyne pomieszczenie, które nie miało ani jednego okna. Reszta pomieszczeń jest niezwykle dobrze doświetlona, przynajmniej jednym oknem. Przechodząc dalej, trafiamy do głównego pomieszczenia każdego mieszkania, czyli do salonu, który jest wielki jak niejedno inne mieszkanie na terenie całego państwa. W pomieszczeniu tym zazwyczaj najdłużej przebywał szanowny przywódca Rudolf. Tutaj rozmawiał z lokatorami oraz podziwiał, jak pięknie te pomieszczenia zostały przyzdobione przez nich samych. W tym znajduje się telewizor, kanapa, której nie widać, oraz rozbudowany stół obiadowy. Kolejne dwa, już ostatnie pomieszczenia z tego sześciopokojowego mieszkania są to dwie sypialnie. Jak widzą Państwo, wszystkie są bardzo dobrze doświetlone i jeszcze lepiej wyposażone, co świadczy o dobrobycie, który powstaje w naszym państwie pod przewodnictwem szanownego wielkiego księcia Fryderyka i ukochanego przywódcy Rudolfa. A oto druga sypialnia. W tej sypialni również na dłużej osobiście zatrzymał się ukochany przywódca Rudolf, oglądając widoki przez te spore okna, przy których rosną roślinki. Przejeżdżając przez osiedle od strony Kniaziowskiego Teatru Artystycznego, ostatnim elementem jest oto taka brama, która jest bardzo symboliczna, bo nie służy jako realna furtka do wejścia. Jest to nawiązanie do historii miasta stołecznego Kajzerogradu, jej dawnej drewnianej zabudowy. Szanowny przywódca Rudolf był bardzo przychylny temu pomysłowi, bowiem uważa, że kluczem do teraźniejszości i przyszłości jest właśnie historia. Najdroższy przywódca Rudolf czternastego lutego, osobiście otwierając całe osiedle, zatrzymał się przy tej bramie, a nawet wszedł na jej konstrukcję, podziwiając widok na osiedle. Choć to tylko zwykła kapitalistyczna inwestycja, których tak wiele w naszym państwie, to przez cudowny patronat generała Rudolfa osiedle stało się o wiele wspanialsze. I mimo tych wszystkich wielkich mieszkań, wspaniałych budowli każdego typu, to osiedle ma jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. Jest to łącznik pomiędzy dzielnicą rządową a wielką dzielnicą Frypeszt Północny. Niech żyje patron tego założenia urbanistyczno-architektonicznego, szanowny przywódca Rudolf. Dobry wieczór Państwu. W dniu dzisiejszym, szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, obchodzimy osiemdziesiąte czwarte urodziny północno-koreańskiego wielkiego wodza towarzysza Kim Jong-ila, który zmarł pod koniec dwa tysiące jedenastego roku, mimo że mógłby żyć dalej, to jednak umarł, bo po prostu za dużo jadł i pił, no proste chyba, nie? Dokładnie tak, proszę Państwa, wielki wódz Korei Północnej, towarzysz Kim Jong-il, bardzo dużo jadł, to jest dobrze widoczne na fotografiach, ale tego, co nie da się zauważyć tak jasno na tych nagraniach, to ile spożywał on trunków wysokoprocentowych, a jak się okazuje, było tego naprawdę wiele, co sprawiło, że ostatecznie dostał zawału.
No niestety dla nas umarł, na szczęście z perspektywy Koreańczyków z północy, ale dla nas niestety, bowiem rządy Kim Jong-ila objawiały się naprawdę cudowną propagandą i memicznymi sytuacjami, które zostaną zapamiętane przez redakcję Fryszar Film Rudiota na wiele lat. Dokładnie tak. Koreańska Centralna Agencja Prasowa zarządów Kim Il-sena i Kim Jong-ila informowała, iż gdy ten drugi narodził się na Świętej Górze Paektu, wtedy y, zmieniła się zima w wiosnę. To by się akurat przydało teraz y, aktualnie w Wielkim Księstwie Królików. Oraz, co ciekawe, pojawiła się nowa gwiazda, gwiazda polarna, która jest najjaśniejszym punktem na półkuli północnej. Mimo wszystko Kim Jong-il też był bardzo groźny dla królików, między innymi dla królików, bowiem kiedyś zamówił z Niemiec ponad dwadzieścia gigantycznych królików, którym miał wykarmić swój głodujący kraj. Ostatecznie wszystkie zjadł na swoje urodziny, także mija od tego wydarzenia równa rocznica. Nie wiem, które to były urodziny, ale na pewno jakieś. A z tej okazji i również z tej okazji, iż Kim Jong-il wielbił mięso z pudli, sprowadzając je z Francji, przedstawiamy Państwu tę wyjątkową grafikę. I choć jest to tylko kolejna żałosna grafika sztucznej inteligencji, to jednak ukazuje ona powagę całej <laughs> sytuacji z gotowaniem sobie francuskiego pudla na obiad.